Tom Henderson zdradził na Twitterze, że Assassin's Creed Valhalla ma otrzymać trzecie fabularne D L C już niedługo, bo w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Według niego przejście dodatku ma zająć około czterdziestu godzin, a całość tworzona jest na wzór God of War'a. Cokolwiek to znaczy. D L C ma zostać zapowiedziane już na tegorocznym The Game Awards, które za to odbędzie się dziesiątego grudnia o godzinie pierwszej zero zero w nocy. Za to inny Assassin, czyli Assassin's Creed Infinity, nadchodząca gra usługa, która rozwijana ma być przez kolejne lata od premiery, dostała nowe informacje. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na eneba kropka com. A z kodem LOOTBOX otrzymacie trzy procent zniżki. Wszystkie linki macie w opisie. Na Forczanie pojawił się wyciek mówiący, że Kredo Zabójców Nieskończoność ma być sporo inspirowany Monster Hunterem. Bardzo dziwna jest ta plotka, ale posłuchajcie, bo za chwilę zrobi się ciekawie i zobaczycie, że brzmi to całkiem wiarygodnie. Rzekomo od końca dwa tysiące dziewiętnastego roku powstaje kooperacyjny tryb w ramach Infinity o podtytule Titans. Inspirować się on ma, tak jak mówiłem wcześniej, Monster Hunterem oraz, co ciekawe, Horizon Zero Dawn. Titans ma posiadać własny wątek fabularny, którego głównymi bohaterami będą asasyni podróżujący w czasie i polujący na wszelakie fantastyczne czy mityczne stworzenia. Jeśli zabijemy takiego stwora, dostaniemy wskazówkę do tego większego bossa, takiego big, big bossa. Brzmi to bardzo jak Monster Hunter właśnie. Jeśli graliście w Worlda czy tam w Rise'a, to dobrze wiecie, jak to wygląda. W grze będzie hub, lobby, czy jak ja to wolę nazywać, baza, w której będzie można handlować oraz sprzedawać itemy do graczy czy tam innych N P C-ów. Mapy do eksplorowania nazywane będą terenami łowieckimi, ale również spotkamy na nich N P C-ów oferujących nam zadania poboczne. Każdy potwór ma posiadać swoje słabości i tworzenie odpowiedniego wyposażenia będzie kluczem do pokonania takiego stwora. Podróże w czasie w Assassinie brzmią dosyć dziwnie, ale jeśli zobaczymy sobie w czasie do tyłu, to zarówno Assassin's Creed Origins, najbardziej Assassin's Creed Odyssey, czy później Assassin's Creed Valhalla już wprowadzały bardzo dużo, ale to bardzo dużo elementów fantastycznych. Nie zdziwię się więc, jeśli polować będziemy na takiego centaura, czy Sfinksa z Odysseya, czy Minotaura, czy żeby z Valhalli podać jakiś przykład, no to tego wielkiego wilka Sifa. Nie trudno wyobrazić mi sobie pojedynki z tymi wielkimi stworami, skoro były już wcześniej zajawione. Zapewne Ubisoft czerpać będzie z innych mitologii i takie stwory będą finalnie pojawiać się w grze. Jeśli tutaj warto zaznaczyć, ta, ten wyciek w ogóle będzie jakkolwiek sprawdzony, bo ciągle jest to tylko wyciek, który został udostępniony przez anonimowego użytkownika. Ale tak jak mówiłem, brzmi on całkiem wiarygodnie, bo no jestem w stanie wyobrazić sobie taką grę. Na papierze brzmi całkiem dobrze, choć warto tylko zwrócić uwagę na to wykonanie, jak będzie gra wykonana. Jeśli pójdą mniej więcej tropem poprzednich części i zrobią to w otwartym świecie z ciekawymi questami pobocznymi, z ciekawym tropieniem, to rzeczywiście może być bardzo dobra gra. I jako poboczny tryb do Assassin's Creed Infinity, który będzie posiadał jeszcze mnóstwo innych trybów, mnóstwo innych historii do opowiedzenia, będzie przyjemnym dodatkiem, na którym Ubisoft pewnie zarobi kupę siana, bo nie, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że nie trafią tam żadne mikrotransakcje. A oprócz tego w dzisiejszym odcinku o nadchodzącej wielkiej imprezie, na której mają pojawić się zwiastuny czterech, pięciu gier A A A, które mają spowodować opad szczęki. Podobno. Oglądajcie do końca, żeby dowiedzieć się więcej, a oprócz tego pogadamy sobie dzisiaj o Ultra DualSense, sporej ilości darmowych gierek, nowej grze twórców God of War'a, no i generalnie masa pomniejszych newsów gamingowych, także żeby być na bieżąco, strzel suba, no bo to ci nic nie kosztuje, a potem zawsze możesz odsubskrybować kanał. Jeśli będzie pod tym filmem dwa tysiące łapek w górę, no to zrobimy wam jakieś Q and A, bo niedługo mamy micik z chłopakami, także możecie też zadawać pytania w komentarzach. Jeden z reżyserów Santa Monica, czyli studio odpowiedzialnego za wszystkie God of War'y oraz co najważniejsze ostatnie God of War'a z dwa tysiące osiemnastego roku oraz God of War Ragnarok, który zadebiutuje już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, odszedł jakiś czas temu do Epic Games. No i widocznie po jakimś czasie postanowił troszkę zaktualizować swojego LinkedIna, czyli taki portal profili pracowników. Tam się pisze swoje portfolia, tam się pisze swoje C V-ki, no i pojawiły się tam bardzo ciekawe zapisek. Sami zobaczcie. Jed Shroff, jeden z reżyserów odpowiedzialny za definiowanie i kierowanie wizją kolejnego nowego, niezapowiedzianego tytułu A A A oraz strategią portfolio produktów marki w Santa Monica Studio. Jakiś czas temu dostaliśmy info, że Santa Monica Studio poszukuje głównego scenarzysty, najpewniej do nowego projektu. Teraz, teraz już wiemy, na czym stoimy. W październiku dwa tysiące dwudziestego roku Cory Barlog, reżyser God of War'a z dwa tysiące osiemnastego roku, zdradził, że z chęcią stworzyłby grę sci-fi, która eksplorowałaby kosmos. Ponadto obecnie Cory Barlog nie pracuje nad Ragnarokiem, więc coś jest może tutaj na rzeczy. Były pewne poszlaki, że następną grą Santa Monica Studio będzie coś ulokowanego w uniwersum obcego i mogłoby to wyglądać naprawdę spoko, zważywszy na to, że ostatnie gry z serii Aliens czy tam Alien nie są za dobrze przyjmowane i w ogóle brakuje tam solowej, świetnej przygody. A wiemy, że Santa Monica Studio potrafi w dobre opowieści. Więc taki sci-fi z gdzieś tam ciągle polującymi na nas alienami. Trzymam kciuki, że takie coś powstaje. Nawet nie alieny, jeśli pójdą w kosmos, to będę bardzo zadowolony, bo sci-fi mnie mega jara. A poza tym, poza tym rywalizowaliby wtedy ze Starlinkiem, który też idzie w kosmos. Quick newsy, moi drodzy. Anno tysiąc czterysta cztery, czyli jedna z najbardziej cenionych gier w serii, jest obecnie do odebrania za darmo na Ubisoft Connectie. Wystarczy tylko wejść w link w opisie, kliknąć sobie w niego, yy, dodać sobie do biblioteki. Polecam, bo yy, często się takie dobre gry nie zdarzają na Ubisoftie do, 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 do darmowego dodania, rozumiecie? Tak samo P S Plus na grudzień jest już dostępny. Jeśli macie kupionego P S Plusa na miesiąc, to możecie odebrać takie gry jak Lego D C Super Villains, Mortal Shell oraz Godfall. Za to są jeszcze bonusy na V R-a. Jest The Persistence, The Walking Dead, Saints and Sinners oraz Until You Fall. Przeciek się sprawdził, zgadza się tutaj wszystko co do joty. Aha, a jak gierki wam się na przykład spodobały, no to możecie wejść na taką enebkę, wpisać P S Plus i macie tutaj bardzo duże promocje i bardzo fajne ceny na kupienie sobie takiego abonamenciku. Zapraszamy, link macie też w opisie. Wiem, że już niedługo, czyli siedemnastego grudnia wychodzi serial Wiedźmin na Netflixa i tam bardzo y, czekacie. Pewnie ci, co czekają, to czekają, reszta pewnie czeka na to, żeby sobie go pohejtować, ale nieważne, niedługo wyjdzie też inny serial gamingowy, na który bardzo czekam i pewnie wy tak samo. Chodzi mi oczywiście o The Last of Us y, H B O. I jak się ostatnio dowiedzieliśmy, Nick Offerman wcieli się w Billa. Z wcześniejszych oficjalnych informacji był to Con O'Neill, no ale nie dogadali się w sprawie terminów. Bill to też nieduża rola będzie, bo wystąpi pewnie w kilku odcinkach i potem zniknie, tak samo jak w grze. Niestety był on bardzo krótko, a dosyć barwna to postać była. The Game Awards odbędzie się z dziewiątego na dziesiątego w nocy, a dokładniej dziesiątego grudnia o pierwszej zero zero. Geoff Keighley dał wywiad, w którym powiedział między innymi, że na wydarzeniu zaprezentowane zostaną cztery albo nawet pięć tytułów, które wywołają opad szczęki podobny do Elden Ringa. Jeśli oglądaliście z nami na streamie Summer Game Fest, to dobrze wiecie, jak skończyło się reagowanie na Elden Ringa. Na wydarzeniu ma pojawić się również gra studia Embark, czyli byłych elektroników z grą A R C Raiders.
Arcs on screen, calling for volunteers. I repeat, arcs on screen. Enlist. Resist.
Zobaczymy prawdopodobnie jeszcze kolejną grę o niebieskim jeżu, czyli Sonicu. Chociaż po tym newsie, po tym wywiadzie nasuwa mi się w głowie jedno pytanie. No come on, czy gość, którym jest Geoff Keighley, nie ekscytuje się każdą, dosłownie każdą gierką, nawet największym crapem, który widzimy na trailerach? No niestety tak jest i boję się, że tutaj jest to tylko takie gadanie po to, żeby ludzie oglądali, po to, żeby ludzie się hypowali, a finalnie zostanie pokazane, nie wiem, N B A dwa K dwadzieścia dwa czy dwa K dwadzieścia trzy. Tego byśmy nie chcieli oczywiście. Skoro coś jest na miarę Elden Ringa, to naprawdę nie wiem, co by to mogło być. Pomyślmy, pomyślmy. Może pokażą gameplay z tego, z Starfielda. Już na początku roku pojawiały się w sieci wycieki specjalnego pada DualSense, potocznie nazywanego Ultra DualSense'em. Wszystko to we współpracy PlayStation z firmą scuf. Ulepszony DualSense pod PlayStation pięć nazywać się będzie scuf Reflex i posiadać będzie aż trzy wersje. Jest zwykły za dwieście dolarów, jest Reflex Pro za dwieście trzydzieści dolarów oraz Reflex F P S za dwieście sześćdziesiąt dolarów. Kontroler ma ukazać się w kilku wariantach kolorystycznych, ale na początku zadebiutuje jedynie w kolorze czarnym. Najważniejszą funkcją takiego pada są łopatki, które możemy z tyłu programować jak tylko chcemy. Ciekawe jest to, że dwa pierwsze warianty, czyli Reflex i Reflex Pro, otrzymają adaptacyjne triggery, za to ten najdroższy Reflex F P S już nie. Ten dostanie za to ulepszone gripy, dopracowane bumpery oraz triggery o zmniejszonym skoku. Ultra DualSense'a możecie już kupować, wizualnie prezentuje się świetnie i o wiele lepiej niż standardowy biały DualSense, ale jednak ta cena trochę odstrasza. Około osiemset złotych za kontroler, trochę przesada według mnie, ale co tam, jak pewnie i tak znajdą się osoby, które będą to kupować. Jeśli obejrzałeś materiał do tego momentu, napisz w komentarzu skrzynia z łupem.